Dzień dobry kochani, witam Was w następnym vlogmasie i dzisiaj rozpoczynamy vlogmas bardzo fajnie, ponieważ akcją schronisko. Tak Wendy? Będziemy pomagać pieskom? Tak, super. Odebrałam z paczkomatów dwie paczki, jedną z zabawkami i smyczami dla psiaków ze schroniska, a w drugiej mam jakąś mokrą karmę w płytkach, której akurat co schronisko potrzebuje, także idziemy otworzyć, sprawdzimy, czy wszystko dotarło poprawnie. Jak widzicie, Wendy tutaj bardzo chce brać czynny udział znowu w otwieraniu kartonów. Wiesz, że tam jest tylko jedna rzecz dla ciebie. Jedną zabawkę zamówiłam dla ciebie na chyba czterdzieści innych. Musisz się podzielić z pieskami, które bardziej potrzebują. No i tak jak myślałam, Wendy bardzo chciała to wszystko. Zamówiłam dla tych psiaków różne szarpaki, różne takie piłki, tego typu zabawki, jakieś takie dla mniejszych piesków, dla szczeniaczków, gryza, gryzaczki. Dałam jej jedną z tych zabawek i dała mi spokój, poszła sobie ją gryźć do klatki. A tak, właśnie oprócz zabawek jeszcze zamówiłam tą jakąś karmę specjalistyczną, którą właśnie schronisko potrzebuje, czyli gastrointestial, czy intestinal, coś takiego. No właśnie schronisko napisało mi, że jest zapotrzebowanie między innymi na tą karmę, więc właśnie tą mokrą zamówiłam. Dorzucam do paczki jeszcze takie dwie klasyczne smycze i przenoszę Was do dnia jutrzejszego, jak będziemy jechać zawieźć te wszystkie rzeczy. Hello, no i przeniesieni, mamy następny dzień, ja jestem już w samochodzie i ogólnie sytuacja wygląda tak, że jadę teraz do Gosi, mojej trenerki, ponieważ to razem z nią zbierałyśmy rzeczy na właśnie dzisiejszą wizytę w schronisku. Dałyśmy znać swoim najbliższym, swoim znajomym, Gosia swoim klientom, którzy przychodzą do niej na treningi, że właśnie jedziemy w dany dzień do schroniska, że jest pewna lista zapotrzebowania i czy ktoś ma ochotę właśnie dorzucić się, czy to z jakąś karmą, czy to z jakimiś kocami, prześcieradłami, zabawkami dla psiaków, bądź po prostu oczywiście jest zbiórka, którą podlinkuję Wam tutaj na dole w filmie, gdzie można wpłacić pieniążki i pomóc w ten sposób. Ale trochę tych zbiorów mamy. Ja mam od rodziców koce, prześcieradła, ręczniki, tak samo od babci. Mamy karmy od moich sąsiadów, mamy jakieś środki higieniczne, podkłady, ręczniki papierowe. Sporo moich bliskich pomogło, więc jest tych rzeczy troszkę. Także jadę do Gosi i razem z Gosią to wszystko pakujemy i już wspólnie jedziemy do schroniska w Sosnowcu dla bezdomnych zwierząt. To dokładnie to schronisko. Dotarłam do Gosi i mamy troszkę tego do zabrania. Przyjechałam do Gosi i zobaczyłam Gosię praktycznie jak siostra. Długie płaszcze, czapki, okularki. Lecimy. Idziemy teraz odwiedzić kotki i pieski, które czekają na domy, także jak któryś Wam się spodoba, to schronisko w Sosnowcu.
Po schronisku oprowadziła nas Wiktoria. Najpierw poszłyśmy do kotów, później poznałyśmy także kilka przekochanych psiaków.
Zwierzaki w schronisku w Sosnowcu są naprawdę dobrze zaopiekowane, wszyscy wolontariusze wykonują tam dobrą robotę. Podczas wizyty dowiedziałyśmy się wielu informacji dotyczących poszczególnych zwierząt, więc wyświetlam Wam je tutaj na klipach. Jeżeli któryś z kotów czy psiaków Wam się spodobał, zainteresował Was, to śmiało skontaktujcie się ze schroniskiem. A jeżeli macie ochotę pomóc schronisku w inny sposób, to obecnie trwa konkurs, w którym schronisko w Sosnowcu ma szansę wygrać aż sto tysięcy złotych. Jest to konkurs, w którym liczy się ilość wpłat, a nie ich wysokość, więc uważam, że każdy z nas może pomóc. Wystarczy wpłacić symboliczną złotówkę, aby zwiększyć ich szanse na wygraną. Spieszcie się, ponieważ mamy czas tylko do szóstego grudnia. Więcej informacji wrzucam Wam oczywiście pod filmem w opisie. Na końcu miałyśmy również okazję poznać dwa przeurocze psiaki, Leona, rocznego psiaka, i Tofika, siedmioletniego. Przekochane, poszłyśmy z nimi na wybieg, chwilę się pobawiłyśmy. Taka wizyta w schronisku to zdecydowanie nie jest łatwe przeżycie, ten widok ściska za serce, ale ja na pewno wrócę tam już niebawem. Chętnie dopytam o zapotrzebowanie po świętach i przywiozę co będzie trzeba. Was oczywiście zabieram do kolejnej części Vlogmasa. Przypominam o konkursie schroniska i zachęcam Was do pomocy.
Dzień dobry, skończyłam właśnie pracę, jestem w swoim studiu i przygotowujemy dzisiaj dwa kalendarze adwentowe dla mojej mamy i dla mojej siostry. Co roku w grudniu daję im kalendarz adwentowy, żeby mogły sobie otwierać przez grudzień i to jest taka już, myślę, że nasza tradycja, że dostają ode mnie kalendarz adwentowy. A w tym roku stwierdziłam, że zrobię im sama dwa kalendarze adwentowe. Produktów, które mam do dyspozycji, po prostu przygotuję im takie kalendarze. Zamówiłam takie torebeczki z numerkami, więc idziemy szykować. Prezentuje się to następująco. Mam takie torebeczki papierowe, zwykłe takie bez wzorku i takie w kropeczki. I mam naklejki, na których mogę pozapisywać numery, albo dodatkowo domówiłam sobie jeszcze takie gotowe naklejki już z numerkami, więc już w trakcie pakowania zdecydujemy, których użyję. Ja tylko ściągam marynarkę, zakładam bluzę, bo będzie mi wygodniej. Cyklicznie odkładałam sobie już rzeczy z myślą o dziewczynach pod ten kalendarz. O, przyszła jeszcze jedna dziewczyna. Także mam tutaj trochę produktów stricte właśnie odłożonych pod to. Jak Wika lub mama oglądają tego vloga, to uciekajcie, jak chcecie mieć niespodziankę, żebyście nie widziały, co będzie w kalendarzu. Także zobaczymy, czy będę miała tutaj po dwadzieścia cztery dla każdej, czy muszę jeszcze coś dołożyć. Dobra, przygotowane. Mam tutaj porozkładane rzeczy, więc zaczynamy pakowanie i właśnie zastanawiam się, co dać do pierwszych okienek, żeby już na start było coś takiego fajnego. Do jedynki dla Wiktorii wrzucam mgiełkę. Ona bardzo lubi słodkie mgiełki, więc będzie miała w jedynce. A Wendy też pomaga w decydowaniu, co do którego okienka. <laughs> A dla mamy w jedynce damy konturowanie z Lumen na mokro. Okej. Mam spakowane już po pięć okienek, teraz przechodzimy do szóstki, to będzie mikołajkowa torebka, więc wrzucimy coś specjalnego. I myślę, że zarówno mamie, jak i Wiktorii wrzucimy na Mikołaja pomadki z Maka.
Gotowe, mamy to. Pakuję do toreb i jutro zawożę dziewczynom. Następny dzień dojechałam do Wiki, dostarczyłam kalendarz. Wika szuka jedyneczki. I unboxing pierwszego okienka. Wendy, prawda, że ty wiesz już, co tam jest? Tak, Wendy dobrze wie.
Coś, co lubię, już widzę. Mgiełka do ciała, dostaję ich często sporo i je uwielbiam. Uuu, piękna. Zdecydowana.
<laughs> Dzień dobry następnego dnia. Dzisiaj, moi drodzy, ubieramy choinkę. W moim mieszkaniu w vlogmasie numer zero braliśmy taką prowizoryczną, drewnianą, minimalistyczną choinkę, bo na inną nie mam możliwości przez Wendy, bo na pewno by wyjadała ozdoby, wyjadałaby igły i tak dalej, ale u mnie w studio ubieramy moją choinkę z zeszłego roku, czyli tę przepiękną, opruszoną śniegiem. Tutaj na to będzie miejsce, będę mogła przy niej ponagrywać, będziemy tutaj czuć klimat w pracy w grudniu, więc przynoszę ją tutaj.
To play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay.
Mamy dzisiaj drugiego grudnia i w domu mam kalendarz z Krukam, o którym zapomniałam wczoraj. Wczoraj był pierwszy i nie otworzyłam pierwszego ani drugiego okienka, bo większość kalendarzy otworzyłam na TikToku przed grudniem, żeby pokazać Wam, co zawierają, jeżeli planujecie zakup. A tego Krukam nie otwierałam, zostawiłam sobie go w domu właśnie, żeby otwierać po jednym okienku w grudniu. Wczoraj mi to wyleciało, ale dzisiaj już otwieramy. I drugie okienko mamy tutaj, więc myślę, że zaczniemy sobie właśnie od dwójki dzisiejszej. Okej. I mamy tutaj czekokrówkę. Tego produktu chyba akurat nie było w kalendarzu w zeszłym roku. To jest pasta z orzechów ziemnych z czekoladą. Pycha, brzmi super. Znajdźmy jeszcze jedynkę. O, owsianka piernikowa. Sztos. I ten kalendarz ma też zero, o czym sobie przypomniałam przed sekundą, jak zobaczyłam to zero. I w zero mamy ciasteczko z nadzieniem pistacjowym. Kurczę, musi być naprawdę smaczne, bo ja ogólnie jestem fanką pistacji, a to ciasteczko jest bez dodatku cukru i bez glutenu. I tym akcentem otwierania kalendarza jak zwykle kończymy vlogmasa. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już niebawem w kolejnym. Buziaki, pa pa!